Siemanko, z tej strony Kolkuś i będziemy grać w grę Cipsika. Zapraszam do oglądania. Cipsik, Jed one question.
One question. Lecimy do Secreta po klucz. I idziemy po radyjko.
Good. Zobaczcie uważnie, gdzie jest secret. Patrzeć. Patrzeć.
O kurde. A!
No gdzie ty wjeżdżasz?
O. Sorry, sorry. Czekaj, muszę wylecieć.
Dobra. No ty masz cheaty, bo ty masz flya.
Ja stworzyłem tę grę. Mogę też ci dać cheaty.
No okej. Okej. Ej, bo ja nie mogę wskoczyć. <laughs> No, dzięki. Dobra, to sobie usiądę. Dzisiaj filmik opiera się na tym.
Dobra, czekaj, ej, ej, nie mogę się ruszyć. Ej, dobra, nie mogę ruszyć statkiem.
To masz problem.
Czekaj, jeszcze raz.
To masz problem.
Jeszcze raz, czekaj. O, mogę.
O kurde. I dzisiaj zobaczymy, jak jest turystyka w Ento City. Oglądajcie. Boże, jak ja siedzę.
Mijam teraz Orlen, jakiś randomowy budynek. A, o, musimy się zatrzymać, bo to jest legendarne miejsce. To jest legendarne.
Pana Ziutka.
Dom pana Ziutka to jest. Pomogłem mu z drzwiami. Zrespiłem mu drzwi, żeby pan Ziutek się e, tutaj mógł odwiedzić.
A gdzie pan Ziutek?
Pan Ziutek poszedł po piwo do Żabki.
A. Dobra.
A, a, a ta żabka daleko, ta żabka daleko.
Ja tu, ja tu doskoczę spokojnie.
Dobra, dawaj.
Dobra, lecimy.
Ej, w którą stronę? What the...
W tamtą.
Dobra, tutaj, tutaj jest rezydencja taka uboga trochę żula, a tutaj jest rezydencja pana Żabińskiego. Yy, <laughs> pana Żabińskiego, on ma bardzo dużo pieniędzy. Tutaj mijamy supermarket B F F, czyli yy, Bestiż, tak. Mhm. Tutaj mijamy jakieś domki, które po prostu są takie fajne. Yy, a tutaj jedzie pociąg, jak w niego wjedziemy statkiem, wlecimy, no to wtedy y, y, statek nam się rozwali. Y, tutaj mamy...
Dziękujemy za informację.
Okej. Tutaj mamy kościół, Toyotę, y, domki trzy, tutaj mamy tablicę update'ów, tutaj mamy jakiś randomowy wieżowiec. O Jezus, randomowy wieżowiec. Ym, a Tutaj mamy y, K F C w ogóle i Potato Shop. Sam go tworzyłem. A teraz wjeżdżamy w pociąg. Uwaga. E, o kurde.
Ale żeś wjechał!
<laughs> Nie trafiłem. Nie!
Mm.
Dom!
Gdzie ty wjeżdżasz?
Ej, sorry, ciężko się tym statkiem.
Panie. Panie, gdzie ty wjeżdżasz?
Dobra, one chance, to jest jedna szansa. Uwaga.
One shan-, one chance numero uno. Mm. Ojej.
Jest! Otworzyłem części statku.
Ojej, ojej. Tutaj. I tu jest secret.
Sekrecik.
Dajesz mi cheaty, bo ty masz cheaty. Cipsik, czy potem zagramy w Flex Your F P S? Zobaczymy, ile masz F P S-ów?
Tak.
Dobrze, tylko no. Nas, noż ty! No, gratuluję.
<laughs>
Gratuluję umysłu. Wracaj! No ej.
Nie, moje radio.
Ej. Bo cię nie będę promować.
It's raining tacos from out of the sky.
A, przepraszam. Ej, czemu nie gra?
Jak nie gra, to ty chyba masz wyciszone.
It's raining tacos
A, no tak.
No.
from out of the sky.
To jest jedna gier, która ma tą piosenkę.
Tacos. No.
Mhm, jedna z jedynych. <laughs>
Jedna. Dobra.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close.
Dobra.
Oh yeah, dobra, lecę.
No to pro-, no to promki nie będzie.
It's raining tacos.
No to możesz mnie dogonić.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth.
Siema, mordo. No nie! Co ty chciałeś zrobić? Ej, do, dobra, nie, do, dobra, wiesz co, doigrasz się. Działa? Nie działa.
Ale to zadziała. No.
Nope, nope, not, no ej. Na, na, no fun in this game, no fun in this game.
No właśnie.
No fun, no fun. No, dobra. Lecę.
Co?
Elo.
Elo, borowniku, o kurde, dobra, prowadź ten statek, a ja lecę po, po mojego, po mojego y, statka Baratka. Kurde, to cię tak rozwali. Kurde, tak się to rozwali. <laughs> Zobacz. No, no.
Już śpiący jestem. Zaraz. Zaraz. Zaraz, zaraz.
Wow, ej, ale szybki jest ten statek, bardzo szybki. No, bo, ej. Ej, fajny ten statek, tylko y, szkoda, że jest tutaj guzik autodestrukcji i ktoś se może to kliknąć.
A gdzie jest ten guzik?
No, no nie, taki czerwony, wiesz?
Kliknij. Kliknij.
<laughs> Nie klikam nic. A gdzie, gdzie ten?
A ja sobie idę grać w piłkę. World Cup. World Cup.
Nie, czekaj! Guzik autodestrukcji ci pokażę tylko.
Za późno.
Uwaga!
O kurde.
Wow! Eksplodowało! Ale eksplodowało.
O, Cristiano, Cristiano Ronaldo, gol! Tak, ja jutro będę taki gol, gol, siu.
Pokazać ci prawdziwego Cristiano Ronaldo?
No dawaj.
Pokazać ci prawdziwego?
No dawaj.
E, e nie, źle wpisałem.
Gol. No już co to jest? Nie fajnie.
Dobra, dosyć tego, dosyć tych przyjemności. I on tu zostanie? Ej, on tu zostanie, czy nie? I on tu, on tam nadal jest?
Coś? Oho.
Każdy.
Mi się nie chce.
Ej, ten skibidi, skibidi nadal tam jest, czy nie?
Nie. Dobrze widzowie, na tym się kończy filmik. Jeszcze chcecie, jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał taki content.
Czekaj, ja muszę ci pokazać ostatnią rzecz na tym filmie, okej?
Nie no, Franek, zrujnowałeś mi to.
Czemu?
Miałem już kończyć. <laughs> Super odcinek. Good! No to jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał taki content, klikajcie łapeczkę i subskrypcję.
Ale czekaj!
No nie!
Nie!
Cicho tam.
Lecę!
Żeby czerw- na czerwono zmieniło się w szare, a żeby na białe zmieniło się na niebieskie.
Lecę!
Żegnam!